Witamy Was w kolejnym odcinku
Hej widzowie, witamy Was w kolejnym odcinku. Aha, spaliśmy sobie u kowala.
u Kowala.
Dobra, dzisiaj mamy plan, żeby pójść w innym kierunku niż... Czekaj, wtedy nam rycerz pokazywał, z której to było strony, ale byś musiał zobaczyć, co masz w ekwipunku i...
Ja wiem, gdzie to. Spytam się rycerza, czy możemy jeszcze tam iść.
A czemu się pytasz, rycerza?
A może pójdę bez pytania.
Będziesz samodzielny.
Tam to było.
Ale czekaj, jak bezpiecznie tu zejść? I czy masz w miarę zbroję i inne rzeczy? I wiaderko twoje?
A może tak pójdziemy.
Tak pójdziesz, ale dasz radę tu zejść, żeby się nie zabić?
Dam, ale później będzie godzinna
To było z tej strony, nie?
No, później będzie godzinna
A nie zrobiłeś sobie wiaderka?
Nie.
Aha.
Albo...
Ej, a tam co jest? Jakby dżungla? Co to jest? Takie liany zwisają?
No dżungla. A może tu znajdę jeszcze w tym obok portalu?
Zobaczymy, co tam jest. Tam jest jakiś portal, ale nie wiadomo.
Ale chyba zepsuli go, żeby nikt z nim... Że chyba został popsuty od tego smoka.
Aha, jest pewnie nieaktywny, co?
No widać, jest nieaktywny.
Nie wiem, nie widzę z tak daleka. Ej. No trudno będzie tu zejść. Zobaczymy, co tam jest.
Pewnie jakaś skrzynia będzie, bo pewnie coś zostawili.
Tak? Myślisz, że będzie skrzynia?
Chyba widzę.
Co widzisz, skrzynię? To ty masz jakiś sokoli wzrok, bo ja nie widzę tu żadnej skrzyni.
Sokoli wzrok.
O, kwiatki.
Sokoli wzrok to ma sokół.
Sokół Janek. Ale kwiatków tam jest.
Ale ładne te kwiatki, bo czerwone.
No, twój ulubiony kolor.
Ale żebym się przy okazji nie zabił, bo będzie wracał pół godzinki.
No, jak zawsze.
Bo jestem sprinterem.
Splinter. Splinter. Jezus. <laughs> Ej, uspokój się, Splinterze. Co ty? Dobra, gdzie jest ten portal? Aha, tu.
Ej, widzę...
Ej, kto tam jest?
Radgast!
A co on tu robi?
Rycerzu, co ty robisz?
Rycerzu, czy ty nas śledziłeś?
Obserwuję cię. Spuści cię na chwilę z oku, to od razu giniesz. Nawet jak jesteś na oku.
Nawet jak jesteś na oku.
O, popsuł.
W złe miejsce przyszedłeś. Nie pozwoliłem ci tu przyjść.
Jak to nie pozwoliłeś?
Źle się stało, że ten portal tu powstał. Złe wspomnienia.
A.
No już, wracaj do zamku, do roboty.
O, skrzynia!
Ej! Coś tu jest.
O, złote jabłko.
Złote jabłko. Złoty kilof. O!
Wezmę to wszystko.
Miałeś rację, że będzie jakaś skrzynia.
Było zakopane, ale miał z kolei wzrok taki.
Ej, rycerz.
A, to się na tym stał.
<laughs> Ej, rycerz! Ej, a to dasz radę wykopać? Ej, co robisz? Co tam jest? To jest skrzynia?
Sztabka złota.
Złoto, złoto, złoto.
Złoto, złoto.
Jestem bogaty, ha!
Jestem...
Nie, nie jesteś.
<laughs>
No, bo zaraz ci to oddam i nie będę już taki bogaty. Ale to mój hajs, więc ja nie decyduję.
Mój hajs.
Ja zrobiłem te 5 marne...
O. 5 groszy. Ej! Co wy? Co to ma być? Ej, rycerz
Nie! Ale nas zabił.
nas zabił! Ej, co?
I wszystko straciliśmy.
<laughs>
Straciliśmy po pierwsze nederytowy miecz.
Dzień dobry, Kowalu, jak się miewasz? Ej. No i co teraz? Rycerz już drugi raz nam zrobił taki numer, że nas zabija.
Jak jeszcze raz tak rycerz zrobi, to ja nie wiem.
To się wyprowadzisz. <laughs>
To będzie musiał mi dać całe uzbrojenie z najlepszymi enchantami.
A jak nie, to co?
Ale jak nie... Nie wiem.
O, jest rycerz.
Mówiłem, żebyś tam nie chodził. Nie posłuchałeś.
Z łapki!
<laughs>
Z łapki go, z łapki.
Nie walcz ze mną.
Idź!
Idź! I co teraz? A tam nic nie ma, to po co tam wracasz?
Noc idzie, zginiesz tam.
Nie! Idę po moje itemy. Może...
Spaliły się, nic nie ma. Niektóre ja zachowałem, mam je przy sobie.
Masz nederytowy miecz? Masz nederytowy miecz?
No idź do niego bliżej.
Halo!
Co?
Nie, po prostu.
Masz nederytowy miecz? Masz?
No.
O, to jedyna rzecz przetrwała. Masz ne.
Ojeju, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Najpierw rycerz mnie zabija, później nie stracę złote jabłko. Ale mam szczęście, że nederytowe itemy nigdy nie mogą się spalić.
Tak? Ej, grzebał w twojej skrzyni, rycerz.
Oddał.
<laughs> Dobranoc.
Nawet chyba naprawił. O, ale już nie mam chwili. Miałem dwa breloki złota, pamiętam.
Mhm.
Albo... A, jeden miałem, bo jeden zebrałem, a jeden...
Bo tam tego nie wykopałaś.
Chciałem jeden jeszcze wykopać, ale rycerz mnie podkopał.
Rycerz.
Jeszcze raz tam pójdziesz, będziesz musiał się stąd z tego wyprowadzić. Zbudować sobie własny dom. Może być na terenie zamku, ale nie tu. Tu będzie moja kwatera.
Ło, brzmiało groźnie. A ty co idziesz taki goły? Weź ubierz się.
Ale
Ale spaliło mi się z klata.
Aha, wszystko. No to zrób sobie chociaż zrób.
przecież masz tu zbroję, masz tu hełm.
Mam trochę.
Ej, deszcz pada. Nie mów, że jest burza.
Idę do kowala.
Kowal, ratuj. Dobra, nie, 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 nie.
<laughs> Ja nic tu nie robię.
Nic tu nie robisz.
Gdzieś tu No. Jest kowal. Czemu rycerz chodzi za mną?
Coś podejrzanie to wygląda.
Bo nie wiem, czy...
Piesio obok! I uderzyłeś swojego psa! Co to miało być? Ej!
To nie ja.
A on się znęca nad zwierzętami. Ej! No co ty robisz? Naszego kowala pirata zabijasz.
Pies, nie bij go! Nie bij go!
No!
Leśniak!
No! Nie, ja z nim nie gram! Ja z nim nie gram! Nie da się tego znieść!
Jeszcze raz, piesku, kogoś uderzysz, to jeszcze raz oberwiesz.
Nie da się. Nie da się.
Ale lepiej.
I znowu wszystko stracił, wszystko.
Nie mam mięsa.
No, brawo, brawo.
Gdzie jest ten twój pies?
W domu. Ukarałem go, uderzyłem go.
Wyjdź.
Wyjdź!
Ale go nie zabijaj!
Już pieska nie ma.
Bo się do mnie już tepnął.
Ha!
Nawet go nie zdążę zabić.
Piesku, chodź, schowam cię.
O Boże.
Au!
Ej, co tu się dzieje?
Pies nie może z nami mieszkać.
Dlaczego?
Nie.
Zabił wieśniaka.
Serio Kowala zabił pirata?
Tak.
Ej!
Musisz go wypędzić ze wsi.
No co zrobiłeś? Że zabił Kowala jeszcze takiego pirata. No!
Nie bij mnie.
Wypędź psa z tego miasta.
A jak go wypędzisz teraz? W sumie? Nie. Nie. Ile razy już zginąłeś na tym odcinku?
50.
Ile razy?
Wyprowadzam się
Wyprowadzam się. Gdzie?
do sądu. Idę powiedzieć sądowi, że on mi mówi.
I strzela ktoś do ciebie.
Dobra.
Wyprowadzasz się. No to się wyprowadź w końcu. Strzela ktoś.
Nie!
Pies zabił człowieka. Jest niebezpieczny.
No i to jest wilk.
To jest film.
Ten pies jest niebezpieczny. Mnie też atakował.
Atakował, no bo cię uderzyłem.
No.
No i to twoja wina, Janek.
Nie, nie zostawię go.
Miałeś być odpowiedzialnym czempionem. Jesteś beznadziejnym czempionem.
<laughs>
<laughs>
Będziecie się tak bawić teraz? <laughs>
Zamknąłem drzwi mu.
Wow, niesamowite.
<laughs>
I co teraz zrobisz za złą rzecz? Jaki ty jesteś zły.
Nie wejdzie tu.
Co? Twój pies też nie wejdzie.
Do widzenia.
Co to ma być?
<laughs>
Chyba rycerz się już pozbył twojego psa.
Pies tu jest ładnie, czeka.
Ale
Się bawicie w jakiegoś chowanego, czy o co chodzi? Bo nie wiem.
Co za mnie?
W jakiegoś chowanego.
jeśli kogoś raz uderzysz, to zrobię ci to.
Zrobię ci to! Aha, zaprezentowałeś. To zrobię ci to.
Już.
Ale czy rycerza to przekonało? Ej, gdzie jest rycerz?
Bu.
Witam.
Ojeju. O, metalowe drzwi robisz? I co? Myślisz, że rycerz tu nie wejdzie? Czy co? To przebije się przez ścianę.
To już?
On nie wie też, co robi za bardzo.
Mechanizm zrobiłem.
Co to jest za mechanizm? I to miało...
Jest szybszy sposób.
W jaki sposób? Co robicie?
O.
Mniej niż milion. No jak teraz wyjdę?
Za chwilę.
Za chwilę wyjdziesz.
<clears throat> Daj mi 5 sekund.
Nie martw się. I co? Ale nowoczesne drzwi, powiem ci. To jest demonstracja umiejętności, pokaz.
Zaraz się coś zepsuje.
Pokaz umiejętności. O, creeper! Creeper. I wybuchnie. Czy nie? Nie wybuchnie? O! Chyba będzie cię pies atakował, bo uderzyłeś go przypadkiem.
Ale kto?
Ten rycerz cię chyba uderzył, nie? Czy nie? Czy mi się wydawało? Piesio, gdzie jesteś? Ej, a tam też... <gasps> Ło!
Idę ich pokonać.
Sporo ich tu.
Nie mogą.
No, idę z jednym serduszkiem. Dzielny rycerz. Idzie ich pokonać. Tak. To jest dopiero odwaga. Walka! Ej, a tam co było? Pająk!
Uważaj, panie. Na górze.
Brawo dla czempiona! Cóż za odwaga!
<clears throat> Odważyłem się, ale już nigdy nie powrócę.
Nie. Co za odwaga czempiona! Czy zostanie doceniona?
Nigdy.
On wraca.
Zabił pies. Jak umarł.
Piesek umarł?
No.
Czy jak piesek umarł?
Chyba umarł. Bo...
Co?
Bronić! Bronić! Strzelać!
Co, piesek umarł?
Aj, co?
Creeper jest pod tobą. Szkielet atakuje.
Odwaga!
Uważaj na moje strzały.
Czempiona! Czempion, czempion.
O nie, zabili wieśniaka.
Uuu, wieśniak się przemienił w zombiaka.
Łucznik.
Brońcie zamku!
Jest!
Idź zobacz, gdzie jest piesek teraz.
Chodźmy do wioski. Może być i więcej.
O! Tutaj mówisz, jest golem. A golem co? Nie bronił?
Nie, bo nie widział ich.
Nie widział?
Gdzie iść? Do wioski?
No tak jak ci się pochowali w stajni owiec. Raz.
Jeszcze są w domku.
Niech śpią.
Ale ciemna chmura. Burzowa.
Iść do wioski?
Wieśniacy, jesteście bezpieczni.
Creepery, 2, szkielet.
Gdzie? Ojeju, zaraz znowu nasz czempion od siedmiu boleści padnie. Brawo! Który to już raz w tym odcinku?
58.
58.
Ale jest, ty byś spadła 158 miliardów razy.
Ja spadłam? Gdzie?
Dadłaś byś, jakby ty byłaś mną.
To chyba cię przypadkiem dwa razy moja strzała trafiła.
A gdzie jest mój nederytowy?
Jak tak sobie padasz,
Może rycerz?
Zombiak!
no to wiesz.
Ej, no, ja nie mam się czym chodzić.
Nie ma miecza? I co?
Masz, bierz to.
Może mój rycerz...
Masz. Nic innego nie mam.
Dobra, to co? Udało nam się wygrać walkę. Dziękujemy za oglądanie.
Zaglądanie.
Cześć.
Cześć.